Hej wszystkim! Witamy się z Wami bardzo serdecznie na naszym kanale, kochani. Dzisiaj tata dał nam taki challenge, że ja nie wiem, czy my damy radę, bo musimy spędzić 24 godziny gdzie?
Piwnicy.
W piwnicy. Czasami pisaliście nam w komentarzach taką propozycję na challenge, a ja zawsze mówiłam, że to będzie trudne zadanie, bo Oliwia boi się pająków, tam jest brudno, ciemno i przerażająco.
Nie, pająki.
Ale będziemy razem, więc na pewno damy radę. Trzymajcie za nas kciuki, żeby tak było.
Nie.
Pamiętajcie też klikać nam dużo łapeczek w górę. Subskrybujcie nasz kanał, bo odcinki dodajemy codziennie od poniedziałku do piątku o 15, a w weekend o 8.30 czy kiedykolwiek tata i Oliwia się tego nauczą.
15. Nie.
Nie.
Kiedy są nasze odcinki? Coś Oliwia nie możesz zapamiętać.
Pam- pamiętam tylko y, weekend.
Dobra, Oliwia pamięta tylko kiedy nasze filmy są w weekendy, a tutaj tata nam przyniósł takie jeszcze balony.
Ui!
Zobaczcie ile ich mamy. Tata był na urodzinach. Bez nas. Czemu tata nas nie wziąłeś na urodziny? Tłumacz się teraz.
Ui!
Wszystkim widzom. Tata nie chce powiedzieć. A jeden jest różowy, ja tego nie widziałam.
Dwa są różowe.
Dwa.
To jeden będzie mój, drugi będzie Oliwii z taką księżniczką. No i dobra, tato, teraz ty musisz nam powiedzieć, co my mamy ze sobą zabrać, co jest nam potrzebne.
Tak.
Jedna partia będzie
Hmm.
Najwyżej tata będzie nam donosił różne rzeczy i o...
moja. Ja wiem.
Co byś chciała?
Coś, coś do sprzątania, żeby zabijać pająki.
Myślisz, że będzie ich aż tyle? Ja myślę, że nie będzie tak źle. Masz brudną buzię tutaj, musisz jeszcze buzię umyć. Tradycyjnie Oliwia idzie do łazienki, a ja myślę, że tak, musimy sobie zapakować termos, żeby mieć ciepłą herbatkę. Musimy założyć coś na siebie ciepłego. Ja dzisiaj specjalnie wzięłam taką bluzę, bo tam jest brudno, więc mówię, biorę tą bluzę roboczą. Oliwii też damy coś ciepłego do ubrania. A co do obiadu, to nie wiem, tato, musisz nam coś przywieźć.
Dobra, jestem.
Tak będzie.
Tata y, macha głową, że tak, że tak będzie. No to super. I jeszcze bym chciała tylko zaznaczyć jedną rzecz. O dobra, Oliwia jest czysta, że to nie jest nasza piwnica. Tata powiedział, że zabiera nas do jakiegoś tajemniczego miejsca, w którym jeszcze nie byłyśmy.
Dokładnie tak, bo jeszcze w naszej piwnicy to byście sobie bardziej poradziły, bo wiecie co gdzie jest. A tak naprawdę, jak was wywiozę w inną piwnicę, co nie wiecie gdzie co jest i nie wiecie czy tam są jakieś przetwory, czy ich nie ma, czy są jakieś słoiczki, czy nie ma słoiczków.
Proszę.
Podobno ta piwnica jest bardzo malutka, więc to będzie dla nas też utrudnienie.
No ale wy jesteście obie, obydwie takie malutkie, że się powinniście tam zmieścić.
Myślisz? Na
Mhm.
Malutka niuncia.
pewno damy radę. No dobra, nie przedłużamy, pakujemy się i let's go.
Malutka niuncia. Biorę.
Czy ten oto pluszak z nami idzie?
Tak.
Ale on się ubrudzi tam. No nie, ja myślę, że musimy wziąć jakiś kocyk, żebyśmy sobie położyły na dole, tam na podłogę, bo jak tam ma być...
Wiem. Potrzebuję kartkę, żeby dokończyć kapelusik.
To jest kapelusik, jaki śliczny zrobiłaś.
Tak.
I co teraz będziesz?
Tata mi pomagał.
A możemy włożyć na głowę? Zobaczymy, czy pasuje.
Pasuje, bo go mierzyłam.
I ty chcesz z niego zrobić jakiś inny kapelusz, czy jeszcze coś będziesz mu tutaj dorabiała?
Y, jeszcze będzie tata mi pomagał z dorabianiem dołu.
Aha, czyli on w ogóle będzie inny. Zupełnie inaczej będzie wyglądał.
Taki jak... Tak. Poczekaj. Taki, tylko nie z oklapniętym tym, tylko z takim bardziej...
Rozumiem, czyli po prostu ma być taki kapelusz. Najlepiej by było jeszcze go pokolorować, żeby był taki piękny, tęczowy.
No. Naklejki wezmę.
Tak, weź coś, żeby ci się nie nudziło, a ja zadbam o całą resztę.
O! A to dla ciebie kapelusz.
Ja też mam kapelusik jakiś śliczny z kotkiem, czyli ja muszę go włożyć.
To jest Pusin.
Uwaga, uwaga, kochani, dotarłyśmy na miejsce i teraz pierwszy raz zobaczymy, gdzie spędzimy cały dzień. Musimy otworzyć te drzwi. Jesteś gotowa? No to na trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Zapraszam na wasze komnaty.
Wow.
<laughs> To są nasze komnaty.
Tak.
Widzę, że nam przygotowałeś wodę. Jest jakaś półka i strasznie dużo rzeczy. Zobaczcie, jak to wygląda. Faktycznie tu jest dosyć mało miejsca i my się tutaj pomieścimy.
No, we dwie.
Tato, mogłeś chociaż pozamiatać. Dobra, mamy jakby takie biureczko.
Tak.
Oliwia sobie odłoży swoje pierwsze rzeczy. Jakbyś mógł, tato, przynieść nam jakieś krzesełka, byś nam tu przywiózł, coś takiego, żebyśmy mogły na czymś usiąść.
Mam taki pomysł miałem.
Tak, tata ma jakiś pomysł. Ale nie jest tak źle, kochani. A wiecie dlaczego? Zaraz wam coś pokażę. Ponieważ mamy okno. Także to okno troszeczkę będzie nam tutaj dawało światła. No i jeszcze mamy takie światło, ale ono jest creepy, bo tu jest pełno pajęczyn.
Musicie wiedzieć, czy jest cie- noc, czy dzień, bo jakby było bez okna, to byście nie wiedziały, czy jest noc, czy dzień.
Masz rację. Ojej, tato, co ty nam wziąłeś? To jest nasz słonik z domku.
Słonik nasz.
To jest Oliwii takie jakby krzesełeczko, a ja sobie tak pomyślałam, jak my tu będziemy spały, my musimy coś tutaj rozłożyć jeszcze na podłogę.
Cześć, słonik, dawno cię nie widziałam.
No to macie problem.
Wykombinuj coś. Przynieś nam jakiś kocyk chociaż.
No dobra.
Ja myślę, że tata i tak się przygotował, że wszystko ma w samochodzie. Ty sobie na razie usiądź.
Aha.
Proszę, kocyk też wziąłem.
Już masz?
Tak. Wiedziałem, że będziecie chciały kocyk.
<laughs> Do tego różowy. No to wiesz co, jednak chyba musimy zabrać na razie słonika i rozłożymy to tutaj.
Tylko nie wiem jednej rzeczy. Nie wiem tylko jednej rzeczy, dziewczyny.
Jakiej nie wiesz rzeczy?
No bo pewnie będziecie chciały jakiś obiad.
Tak, będziemy głodne.
A co byście chciały na obiad?
Śniadanko już zjadłyśmy.
Zupę pomidorówkę.
Pomidorówkę?
To tata pojedzie, będzie gotował niedługo.
Okej, to da się załatwić.
A co tutaj jest w środku? Mogę tu zajrzeć?
No możesz.
Puk, puk. Aż się boję.
Nie wiem, tu są jakieś kable i jakieś narzędzia. Gdzie ty nas, tato, zabrałeś? Aha, jeszcze wiecie, co nam tata rano powiedział? Że Harry Potter też kiedyś w takiej komórce mieszkał. W takiej małej, pod
E, tak.
O, jakie sanki.
schodami. Tu jest, są dużo, tu jest dużo rzeczy, bo tu jest nawet jakaś farba do malowania. A może tutaj wyma... Ja wiem, zrobimy tu remont, wymalujemy komuś tu wszystko.
Świetny pomysł. To wrócę, to wrócę po was za trzy dni.
Myślisz, że tak jest okej? A mogę zobaczyć, co tu jest?
Dobra, to wy sobie musicie radzić, a ja jadę, a ja jadę ogarniać tą pomidorówkę.
Jakieś narzędzia. My się tu rozejrzymy, zadomowimy. Aha, czyli już zostajemy same?
Pa.
A kto nam będzie trzymał kamerę? Weź poczekaj jeszcze chwilę, chociaż, chociaż pięć minut, dobra?
Aha.
Żebyśmy się urządziły tutaj.
No dobra.
To ja odkładam nasz plecak, w którym praktycznie nic nie ma poza zabawkami. No i czy ja mogę wynieść te wody? Jakie one są ciężkie.
Ale nie możesz wejść poza ten.
To już się zaczęło? A piwnica to tutaj już się nie wlicza tam dalej?
Nie.
Mhm, Ojejku, a mogę tak ręce wystawić poza ten?
Do tego miejsca. No tak, no.
A nogami tylko nie wyjdę, bo my sobie tato chcemy tutaj zrobić po prostu więcej miejsca.
Tak.
Nie wiem, czy te... Co tu w ogóle jest jakiś... O nie, dobra, nie, tego nie będę ruszać.
Nie wierzę.
To był mój błąd.
Czy to był, czy to jest pająk?
Widzisz już pierwsze pająki? Oh my god, mogłyśmy tu nagrywać odcinek halloweenowy.
Czy to jest pająk?
Jakbym cię mogła poprosić, idź trochę w tą stronę, to tutaj sobie rozłożymy to coś.
Nie wiem.
Aha, i wieczorem tato musisz nam tu jakieś poduszeczki przynieść.
Tato, idź po jakieś mopa, bo pozabijam pająki. Pozabijam pająki.
A, m- a dla mnie masz jakieś krzesełko? Znajdzie się coś?
No jest kocyk i jest krzesełko, to mm, musicie sobie...
No dobra, niech ci będzie. Nie wzięłam statywu. W sumie to my prawie nic nie wzięłyśmy. Proszę, kochana, tu masz sobie w kąciku swojego słonia. Jeszcze się tato ciebie o coś zapytam.
Tak.
Co to ma być? To mnie przeraża. Czy my tu mamy z tym zniczem spać? Jeszcze są wkłady do znicza tak w ogóle.
To nie jest moja komórka.
Ej.
Nie wiem. Po prostu ktoś ma znicze.
A możemy, jak będzie za ciemno, to możemy sobie to włączyć, zapalić?
Co to? Co to?
Pewnie tak.
Będziemy miały nastrój.
Co to?
Ja nie wiem, misiu, co tam widzisz? Tu są przeróżne narzędzia, tu są praktycznie tylko narzędzia.
Ale to z napisem Barbie.
A ja chyba zdejmę te buty, no bo co, czemu my po tym kocyku chodzimy? My na tym będziemy spały. Tato, jak wrócisz z tą zupą, to poprosimy ciebie o poduszkę i o koc, bo potem musimy się jakoś czymś przykryć.
No. Ło matko.
No a co ty myślałeś?
Nie dość, nie dość,
Wymyślasz nam challenge, to musisz o nas zadbać, ale ogó- ogólnie jest tutaj ciepło.
nie dość, że chcecie, nie dość, że chcecie,
mama, zdejmiesz mi to z napisem Barbie?
Zaraz ci zdejmę.
nie dość, że chcecie pomidorówkę, to jeszcze kocyk, to jeszcze, to jeszcze podusie.
Oliwia chce. No ale to byśmy z głodu umarły. Jakby miała zadzwonić po jedzenie, to co bym miała powiedzieć dostawcy, że proszę mi do piwnicy przynieść jedzenie?
A co ja mam tutaj? A to śmieszne.
On by sobie pomyślał, Boże, jaka piwnica i gdzie nawet by chyba nas tu nie znalazł, bo tu są jakieś dziwne korytarze. Jak chcesz, to zdejmiemy ten polarek. Chcesz?
Nie.
Mi jest gorąco, mi jest gorąco.
Zimno mi.
Myślałam, że tobie jest ten.
A mi zimno.
No dobra, to my sobie tu jakoś spędzimy fajnie czas. Oliwia mówi, że coś tutaj jest, ale czy my możemy to ruszać?
No chyba tak. Nie wiem.
Wow! Zobacz, co Oliwia zobaczyła. Taką lalkę Barbie, ale czad.
Bo to jest jedna.
Czy to jest ta najnowsza lalka Barbie z tego serialu e, Szczypta Magii, który leci na Mini Mini Plus?
Tak. Tak, ale nie myślałem, że Oliwia wpadnie na to tak szybko.
To jest ona.
Jest jeszcze jedna ukryta.
Zrobiłeś nam niespodzianki?
Tak.
Ale fajnie, ja się cieszę.
Jest jeszcze jedna.
A ja wiem, to to? Już tak szybko?
A ja nie wiem, czy to to.
Zaraz zobaczmy, tak? To też jest z tego serialu, ta lalka, ale czad. No dobra, to my się bierzemy za rozpakowywanie, ale nam tata zrobiłeś dzień, ale się cieszymy.
Tak, będzie tylko jeden problem.
Tylko nie ma jak tego otworzyć. Wziąłeś nam nożyczki, żeby tutaj poprzecinać to wszystko? Tata, ty jesteś w ogóle nieprzygotowany.
Ej,
Co my z tobą
Ale
a
mamy?
ja tam widzę, tam.
Młotek.
Nie, kawałek, kawałek jakiejś yy, piłki?
Ja widzę młotek.
Co to, to żółte tam, co leży?
Nie mów, że takimi narzędziami będziemy otwierać te zabawki.
A radźcie sobie jak chcecie.
O mój Boże, dobra, jakoś sobie damy radę.
Challenge to challenge.
piłka.
Piłkę widzisz?
Nie, o tą żółtą piłkę mi chodzi, tam.
Ja już nie wiem, nieważne. Chodzi o taką piłę, żeby tak ciąć.
A piła.
Ręczną.
Nie, bo nam się zniszczą te piękne laleczki. No dobra, tata, ty sobie już idź, my sobie tu poradzimy, ale skąd będziesz wiedział, że my tu jesteśmy?
Pa.
Musisz nas pilnować, bo jak stąd wyjdziemy, to ci nie powiemy, że wyszłyśmy.
Równie dobrze mogę zamknąć drzwi.
Nie, tata nas zamknie tutaj?
Proszę nie, proszę nie, proszę nie.
Ale numer. To my będziemy tu zamknięte?
No a co?
To chociaż tutaj czasami przyjedź do nas i zobacz, czy wszystko jest okej.
Przyjadę z pomidorówką, z kocem i z...
Z gorącą pomidorówką i z makaronem i dajcie znać, jaką wy wolicie zupę pomidorową, czy z ryżem, czy z makaronem, okej?
Bo ja z makaron.
Oliwia z makaronem, a ja może z ryżem, więc możesz zrobić i makaron i ryż.
Także macie zabawki, macie świeczkę.
<laughs> Tata już ma nerwy. Tata już ma nerwy, możesz to sobie iść stąd.
Pa!
Dobra, pa. Ja sobie kłócam, Oliwia cały czas sobie pstryka folię bąbelkową, której tutaj jest bardzo dużo, więc super, będziesz miała co robić. Nasz Pusin się tutaj zadomowił. Zaraz mu założę tą czapeczkę. A wzięłaś sobie jakieś mazaki albo kredki?
Nie, ale wzięłam naklejki.
Zapomniałaś? Poprosimy tatę, yy, tylko nie wiem, o której on dokładnie przyjdzie. I zobacz, zobacz, co tutaj jeszcze wystaje z tego pudełka. Mamy nożyczki, jesteśmy uratowane. To co, bierzemy się za otwieranie tych cudowności? Tylko spójrzcie, jaki piękny piesek, jaki jest uroczy.
Wiem, wiem, czego nie wzięłam.
Oczywiście jeszcze tutaj ma... Czego nie wzięłaś?
Wzię- nie wzięłam drugiej kartki, bo bym chętnie sobie zrobiła szlaczki.
Chciałabyś szlaczki porobić i jeszcze pewnie coś napisać.
Oliwia lubi pisać i lubi czytać. Słuchaj, dobra, to teraz się pobawimy, a jak tata przyniesie nam tą zupę, to wtedy go poprosimy, żeby nam jeszcze przywiózł twoje przybory. Tylko spójrz, jakie to jest przepiękne, przecudowne. Ja tylko się boję, żeby nam te małe elementy się nie pogubiły. Jest i grzebień, więc nawet będziemy my go mogły używać, żeby się troszeczkę wystylizować.
Ale ona ma piękne włosy.
Tak, no i najważniejsze to jest nasza Malibu. A mi się podoba.
A Malibu ma jeszcze zwierzaczka motylka i kotka albo pieska.
A ja mi się, wiesz co podoba? To jest piesek. A wiesz co mi się podoba? Ta jej suknia jest przepiękna i do tego te takie skrzydełka na rączkach są mega, także
Ale jak ja patrzę na to coś,
Oliwia się nie może skupić, bo tutaj mieszkają pająki.
to
Trzymaj i zaraz otworzymy Roki. Roki ma taką uroczą kaczuszkę.
u nas w piwnicy, jak byliśmy, no,
W naszej to co tam było?
to widziałam pająka.
A ja kiedyś widziałam szczura, ale nie w naszej piwnicy. Jak jeszcze mieszkałam u babci i dziadka ze swoimi rodzicami, to kiedyś otworzyłam drzwi od piwnicy i od razu wyleciał taki wielki szczur z ogonem.
Ojej.
A co jest gorsze, pająki czy szczury?
Pająki.
Nie no, chyba szczury.
Pająki.
Dobra, to teraz wy widzowie też nam napiszcie, czego się bardziej boicie, a może w ogóle niczego się nie boicie.
Bo ja pająk.
A jak patrzę na tego naszego pusina, to wygląda jak marynarz z taką czapeczką.
No, tylko jeszcze naklejkę i będzie puszynowy marynarz.
Tudum, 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 przedstawiam wam Roki, która ma przepiękne tęczowe włosy i to jest moja faworytka zdecydowanie. Oliwia tutaj przykleiła naklejkę pusinową. Trzymaj lalę i teraz oceń, która według ciebie jest ładniejsza.
O nie wiem.
Ta czy ta? Ta czy ta?
Nie.
Trudny wybór. No i oczywiście do niej
A ta ma gęś jeszcze na smyczy.
tak, i do niej też był dołączony grzebień, więc jesteśmy uratowane. Wybierz, który będzie twój, a który mój. Ty pewnie sobie weźmiesz różowy.
Twój będzie różowy, a mój niebieski.
To mnie teraz zaskoczyłaś, serio? Ostatnio Oliwia zaczęła po prostu e, brać wszystko co różowe w sklepach i tak dalej, więc myślałam, że grzebień też będziesz chciała mieć różowy. To ty sobie jeszcze popstrykaj tą folię, bo widzę, że cię strasznie korci, a ja wam coś pokażę. Tata jednak nas nie zamknął, bo ja mu powiedziałam, że to jest niebezpieczne, bo w razie pożaru byśmy na przykład nie mogły stąd wyjść, więc nie wolno nikogo tak zamykać, prawda? No właśnie, ale y, obiecałam mu, że nie będziemy wychodzić poza tą linię, o tutaj. A tutaj są nasze śmieci od tych laleczek, po prostu tam wyrzuciłam, ale oczywiście później posprzątamy. Zostawimy tą piwnicę w takim samym stanie, jak ją zastałyśmy. Wszystko to potem ze sobą do domku zabierzemy. I już. To co teraz robimy?
A
Bawimy się naszymi nowymi laleczkami?
tak.
To świetnie! Woo!
A A tutaj obok to można zobaczyć, że jak są takie dziury, to to, to są okna takie.
Są dziury. Tu można podejrzeć, co ktoś inny ma w tej drugiej piwnicy, bo tam jest piwnica sąsiada, prawda? Ja widzę, że cały czas patrzysz w tą stronę. Korci cię ta ściana, a ja wolę tą stronę, bo tu jest przynajmniej okno i widok ładny.
Nie wiem. Ja też.
A tutaj mamy, zobaczcie, jak tutaj jest okropnie.
A tutaj to w ogóle mnie prawie korci.
Tutaj cię nie korci, a zobacz, ile tutaj jest rzeczy. Może potem sobie też pozaglądamy w te półki.
Ej, sprawdźmy. Sprawdźmy pudełka.
Spadł plecak. To my się na razie rozłączamy i jak coś tutaj znajdziemy ciekawego, to wam o tym powiemy. Zobaczcie, tata naprawdę nam przyniósł tą zupkę pomidorową. Ja mam kotleciki i gorącą herbatkę. Oliwia mówi, że jest jej zimno, więc idealnie, zaraz się zagrzejesz. Zobaczcie, jaką Oliwia ma tutaj metodę, widzicie? Weszła sobie na słonia i tak sobie będzie zajadała przy naszej takiej półeczce, jak to nazwać, biureczko, stoliczek? No nie wiem.
Stolik. E, biureczko.
Pusin siedzi tutaj obok Oliwii. Tato, jesteś głodny?
Tak. Nie.
A jadłeś?
Tak.
A ty, Pusin, też jesteś głodny, czy nie? Jak myślisz, głodny czy nie? Jak chcesz, możesz go nakarmić.
E, mówił, że mówił, że nie jest głodny.
Pusin nie jest głodny. No i co tato robiłeś bez nas?
Odpoczywałem.
Bo już jest która godzina? Szesnasta?
Późno jest. No.
Odpoczywałeś? A tęskniłeś za nami?
Odpoczywałem. Mocno.
Wyobraź sobie, że tutaj nie ma internetu.
O, jak mi przykro.
I... Ale fajnie spędziłyśmy ten czas.
Tak?
Rozmawiałyśmy ze sobą, prawda? Przytulałyśmy się, trochę poczytałyśmy książeczkę, bo tutaj też mamy książeczki. I słuchajcie, trochę pogarnęłam, bo nie powiem.
Ej, a wyszedłeś trochę na dwór?
Yy, tak.
Byłeś dzisiaj na spacerku?
Tak.
Mhm, bo my tu widziałyśmy przez okno, że odrobinkę padał śnieg, ale on się chyba już rozpuścił, nie?
No trochę padał. Taka ciapa.
A ja chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że my tu zrobiłyśmy ogromny bałagan, więc troszeczkę pogarnęłam, no bo jeszcze trochę będziemy się kładły spać. Ja nie wiem, co my będziemy robić. Mam nadzieję, tato, że tutaj z nami zostaniesz na noc. No jak to nie? Mamy tu być same? Chodź, zmieścimy się tu wszyscy. Na pewno będzie dobrze.
Ej, chociaż przynieś mi jakiegoś mopa, żeby...
<laughs> Oliwia z tym mopem. Ale tato, myślisz, że w nocy to te pająki będą tutaj grasowały?
Tak?
Nie, co ty.
Ale zwierzęta żyją nocą. Mm. Ojejku, jaka dobra herbata. Jak chcesz mi się, to też sobie spróbuj mojego kotlecika. A już jeszcze tylko zapytam, co jest na kolację. Bo to jest obiad i trochę późno nam go przyniosłeś, bo my już jesteśmy głodne. Już byłyśmy głodne w godzinę.
Nie wiem, a na co macie ochotę na kolację?
Co byśmy chciały do jedzonka? Mi to się marzy hot dog taki z żabki.
A, a mi się marzą cieplutkie fryteczki.
<laughs> Oliwia by chciała frytkiego hot doga. Musisz to tato ogarnąć. No nie masz wyjścia. Tata, jakie ma miny. Szkoda, że tego nie możecie zobaczyć. Takie...
A co ty, tato, myślałeś, że dasz nam takie wyzwanie i co? I że sobie pójdziesz od nas?
Że będę miał z was z głowy, tak.
<laughs> I że będziesz miał totalny luz. Dobra, teraz musimy w ogóle zobaczyć, czy my damy radę tutaj się położyć. Jak myślisz? Zmieścimy się? Trzeba by było chyba przestawić tego słonia dalej. Mamy już poduszeczkę. Tata nadmucha jeszcze materac, żeby nam było mięciutko. I znowu te miny takie. Mam nadzieję, że nas widać, bo to jest bardzo słabe światło, wiecie, a na dworze robi się ciemno. No i mamy kocyk. Mi jest strasznie gorąco, więc ja nie wiem, Oliwii jest chłodno. Może będzie chora, oby nie. Oby tak nie było. No ja robię test na żywo, słuchajcie. Jak to będzie, jak będę szła spać? Ja się kładę. Będę musiała mieć podkurczone nogi? Chociaż nie, nie jest źle. Ale teraz mam dziwny widok. Tu u góry są różne rzeczy, wiecie? Nie chcielibyście tego widzieć.
Mhm.
E, Oli, jak myślisz, czy my damy radę tutaj zostać? Chodź, misiaczek, do mnie, chodź troszeczkę. Połóż się tutaj, zobacz, przetestuj, czy tak będzie dobrze. Co ty o tym sądzisz? Damy radę, czy przerywamy to wyzwanie? Podejmujemy się go?
Dobra, jeszcze trochę wytrzymam.
Oliwia mówi, że dobra, no to super, ale jestem z ciebie dumna. Zobacz, w sumie nie jest tak strasznie.
Ale już kilka pająków pozabijałam.
Oliwia walczy z pająkami. I dobrze, ja to się boję tylko tych myszy i szczurów, żeby nam tutaj nie przyszły, bo nam wygryzą ten, kocyk nam wygryzą.
Nie ma tu takich zwierząt raczej.
Proszę nam jeszcze wymyśleć chociaż jakieś wyzwanie, chociaż jedno.
Dobra, je, ja, ja chyba jednak nie wytrzymam.
Bo wytrzymaj! Z mamusią będziesz. A co ty masz takie mokre tutaj? Czemu tu masz takie mokre to futerko? A, dostajemy bardzo dużo pytań. Skąd Oliwia ma to futro? Tato, pamiętasz skąd?
Ze sklepu.
Ale z jakiego?
Nie pamiętam.
Bo widzowie są ciekawi.
Ja pamiętam.
Z Reserved?
Tak.
W Reserved kupiłyśmy to futro i słuchajcie, my je mega polecamy. Oliwia do tej pory w nim chodzi zamiast kurtki. Jest ciepłe, nie gniecie się i nie wiem co jeszcze na ten temat powiedzieć. I piszecie nam dużo komentarzy, że weszła Pusi nowa kolekcja w Reserved, jeżeli chodzi o ubrania. Tato, zabierzesz nas do Łodzi do Reserved?
Tak.
To świetnie. Ja już przeglądałam na stronie internetowej i są przepiękne świąteczne bluzki z Pusheeniem oczywiście, bo Oliwia nadal kocha Pusheen.
Świąteczne?
Świąteczne. Oliwia za nie mówiła. Ale z drugiej strony, czy się opłaca kupować takie bluzki świąteczne, jak one tylko będą przez grudzień, a potem już nie będziesz takich nosiła.
Będę.
Dobra, y, zajadasz jeszcze tą zupkę?
Tak.
To ja biorę kotlecika. Zjemy i nie wiem, co będziemy robić. Nie mam już pomysłów.
I zabijam pająki.
Spędziłyśmy tutaj tyle godzin, tutaj spędziłyśmy, to chyba ty będziesz zabijała te pająki, bo ja się tego nie tykam. Poza tym podobno pająki przynoszą szczęście i nie powinno się tego robić.
Ale to nieprawda.
Nie? Właśnie kotleciki już mam chyba zimne, ale spróbuj. Nie, nie, tato, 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 poczekaj. Jeszcze się nie rozłączaj, bo już wiem, że ty chcesz stąd iść. Przyznaj się, czy ty to sam zrobiłeś?
Z delikatną pomocą.
A kto ci pomagał?
Nie powiem.
Musisz powiedzieć, skąd ty masz tą zupę i te kotlety.
Nie powiem.
To jest niemożliwe, żebyś ty zrobił ten obiad.
Nie powiem.
Jak myślisz, kto to robił?
No na pewno zamówił.
Myślisz, że zamówił? Mm.
Y, Zamówiłem, ale u babci.
U babci! <laughs> Ja czuję, to jest smak kotletów babci. A zupa też jest od babci? Czujesz ten smak? To jest to? No to babciu, no to ci dziękujemy, uratowałaś nas.
To jest to samo.
Nie mamy przynajmniej pustych brzuszków.
A w sumie to...
Chcesz się zamienić? Kotleta byś chciała? Ty pożeraczu moich kotletów. Chociaż są dwa, to możemy się... Tato, ale coś za mało tych kotletów. Zjadłeś. Po drodze tata zjadł. Na pewno tata nam wyjadł.
Nic nie powiem.
Zobaczcie, Oliwia już leży, bo stwierdziła, że jest zmęczona, zaraz kładzie się spać, a w sumie się nie dziwię, bo mamy godzinkę 20. Czy jest ci teraz ciepło? Wystarczy ci tylko ten kocyk? Według mnie jest bardzo ciepło, bo tutaj obok idą takie rury i one nas tutaj grzeją. Także i Oliwia się kładzie spać, i ja jeszcze sobie z godzinkę posiedzę i coś poczytam i dopiero położę się obok ciebie. Na sam koniec tego odcinka pozdrowimy kilka osób i pierwsze pozdrowionka polecą do Diany. Napisałaś z konta Natalemak 1252. Buziaczki, kochana, lecą do ciebie. Pozdrawiamy Zosię Hanckowiak ze Swarzędza. E, Pozdrawiamy też Hanię. Hania napisała z konta Hania 9233. Buziaczki Haniu, for you. Pozdrawiamy Milenę Oporowską, która ma różyczkę, albo miałaś różyczkę, bo już mamy nadzieję, że ci przeszło. Życzymy ci szybkiego powrotu do zdrowia. I oczywiście poz- jeszcze lecą pozdrowionka dla twojej koleżanki Sandry. Buziaczki dziewczynki, do was lecą. Pozdrawiamy Julcie Julitę. I jeszcze pozdrawiamy twoją siostrę Emilkę. I podobno dziewczyny nas oglądają razem. Bardzo jest nam miło z tego powodu. Dziewczyny, wam też wysyłamy buziaczki. Pozdrawiamy Natalkę. Natalka napisała z konta Monika Merra 1705. Buziaczki. I jeszcze pozdrawiamy Pusin Ciasteczko. Do ciebie też lecą buziole i pozdrowionka.
Czyli puszczę z ciasteczkiem?
Nie wiem, ale bardzo fajna nazwa konta. O, trochę mnie widać. To już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Dzięki, że z nami byliście. Pamiętajcie zostawiać nam łapeczki w górę, subskrypcję, dzwoneczek. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, całusy 102. Gasimy światło czy nie?
Nie.
Nie gasimy? To będziemy przy takim zapalonym spać?